Siema, z tej strony Lulok i dzisiaj chciałem wam pokazać, jak pobrać Don't Starve ym, za darmo i żeby działało. No za darmo. Wchodzimy w link podany w opisie i pobieramy tamten plik. Otwieramy. Po otworzeniu mamy takie cztery foldery. Tworzymy nowy folder. Może pokażę. Albo po prostu tworzycie nowy folder, przerzucacie to tutaj i tak to wygląda. Tworzycie sobie folder i teraz, jeżeli chcemy w to zagrać, otwieramy bin i tutaj mamy Don't Starve Steam. Zamykamy to i mamy Don't Starve. Działa sto procent. A jeżeli nie, to napiszcie w komentarzu, spróbuję coś poradzić. Musi się załadować i powinno być. Dobra. Mamy. Jak widzicie, jest. I teraz y, tutaj mamy wyjście, a tutaj, poczekajcie, ściszę trochę. No i teraz dajemy po prostu play, new game i start. Teraz nam się świat generuje. Może pojawi się z tego seria. Jeżeli będziecie chcieli z tego serię, napiszcie w komentarzu albo coś tam. Dobra, zaraz się pojawimy. Jeśli wam będzie pisało brak odpowiedzi, to nic, to jest norma. Ale to zaraz będzie działało. No, jak widzicie, mamy. Tu mamy naszego Maxwella. I dobra. I idziemy. Sorry za lagi, ale to spowodowane, spowodowane nagrywaniem. Widzicie, możemy wszystko zbierać. Trawa, marchewki, wszystko. Tutaj mamy mapę.
Okej. Barriers troszkę oddalimy. No. Mam nadzieję, że pomogłem, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Jeżeli chcesz być na bieżąco lub jeżeli Ci się podobało, zasubskrybuj, zostaw łapkę, napisz komentarz i napisz, czy chciałbyś tę serię. Także do zobaczenia.